Słuchaj, mamy tylko jedno zadanie. Prowadzić tego kotka tak, żeby mama nie zauważyła.
Ale co jeśli się skapnie?
Działamy w drużynie, więc razem próbujemy załagodzić sytuację.
Jasne.
A co tu robi ten kot?
To był taty pomysł!
Co? Nie mój pomysł, to przecież ty chciałaś!
Mężu, przecież ustalaliśmy żadnych zwierząt w domu. Już wystarczający zwierzyniec mam z wami.
Ale mamo, spójrz jej w oczka i spróbuj jej odmówić.
Ale ja po niej nie sprzątam.
Jej!
Tak, udało się.
Słyszysz, Pipi? Możesz zostać! Pomocy.
A co to ma być? Kolejny kot? Konkurencja? Nie zgadzałem się na to.
Żadna mi konkurencja. Ja jestem słodsza.
To jest skandal! Nie podskakuj, mała!
Halo, o co tyle hałasu? Rozmawiam przez telefon. Nie widać?
Muffina, patrz, mamy kotka!
A co to za kawałek futra?
O, żaden kawałek futra! To jest Pipi.
Jasne, jasne, tylko z dala od moich ciuchów.
Zauza.
Słucham? Słyszałaś, co do mnie powiedziała?
Muffina, koty nie gadają, tylko miauczą.
Te głupi sierściu.
Potrafię ci wszystkie sukienki.
A, jeszcze się policzymy, zapamiętasz moje słowa. Spokój teraz, podział obowiązków. Kitosław, sprzątasz kuwetę.
Słucham, kuwetę, czemu akurat ja? Widzisz, po mnie to nie trzeba sprzątać.
Tak, jasne. Mufinka, nasypujesz karmę i nalewasz picie.
Tak! Słuchaj, Pipi, słyszałaś? Utuczymy cię i będziesz jumbo! Jeszcze większa niż pusheen. Pomocy.
Jumbo? W tym domu może być tylko miejsce na jednego jumboska.
Muffina, ścierasz ze wszystkich podłóg siku i odkładasz wszystkie meble. Ja? Ja przecież nie chciałam mieć kota. Już mi wystarczy, że nie chciałam mieć młodszej siostry, a mi przyszły dwie w prezencie na święta. Bez dyskusji.
Słuchaj, Pipi, nie przejmuj się. Ta Muffina to zawsze mi robi na złość i nigdy nie chce się ze mną bawić. Nic, tylko cały dzień wisi na telefonie i gada z Martą. No, porażka, wiem. Słuchaj, może zrobimy jej psikusa? Tak, możemy ją podejść od tyłu i wystraszymy.
Mufinka, co ty robisz w moim pokoju?
A, możesz uprzedzać, że wchodzisz? Nawet Pipi się wystraszyła.
Cały czas tu stałam.
Plan zawiódł, Pipi. Myślę, Muffina, myśl. Słuchaj, nie możemy jej powiedzieć o tym planie, który mieliśmy przed chwilą, że chcemy ją wystraszyć, jasne? Nie mów jej o tym głośno. Okej.
Nadal tu stoję i cię słyszę?
Ciężko o dobrą drużynę w tych czasach, bez urazy.
Ale bym zrzuciła sobie te piękne łóżka.
To jest tylko zły sen. Śpisz, nie było mnie wcale tutaj. Ja też nie.
Nie, na pewno ją podmienili w szpitalu. Ach, wreszcie chwila spokoju. No i koniec spokoju.
Gdzie jest moja nowa wnuczka? O, tak!
Mamo, co ty tu robisz?
Jak to co? Babcia musi się zająć nowym członkiem rodziny. Jak nie babcia, to kto? Po drodze nałapałam jej tyle myszek, ile wlezie.
Ale poczekaj, myszy, to jest kot domowy. Myszy? A nieważne.
No nie uciekaj, daj całuska swojej babci.
Pomocy.
Mua.
Jak babcia wypuści cię za tą swoją stodołę, to nałapiesz tyle szczurów i myszy, ile wlezie. Spokojnie.
Co to za jakieś podróby myszy? Jak wy ją w ogóle trenujecie? Trzeba wytresować dobrze kota.
O, już zjadła. Wszystko spokojnie, spokojnie, kochana. Już ci babcia dołoży, już ci dołoży.
Mamo, to już jest czwarta dokładka z rzędu. Ona nie może tyle jeść.
Ha? Jak nie może? Jak widzisz, jak się zajada? Aż jej się uszy trzęsą.
Chyba ze strachu przed twoją szminką.
O, co ty tam szeptasz pod nosem, Muffina?
Nic, mówię babciu, że cię bardzo kocham i doceniam to, jak o nas dbasz.
O, kochana wnuczka. Trzymaj. O, proszę bardzo, trzymaj.
Wow!
O, moje plecy. O, trzymaj stówkę, skarbie.
Wow, dzięki babciu!
Nie ma za co, skarbeczku. Ale podziel się z siostrą.
Widzisz? Chociaż moją wnuczkę nauczyłam.
Wdzięczności, a nie jak ciebie. I na pewno posłucha mnie przy wyborze swojego męża, a nie jak ty przyprowadzi jakiegoś Kitosława do domu.
Ech, no cyrk jak zawsze w tym domu.
O, cześć mamo, wypiękniałaś.
O, bestii mowa. Nie pomogą ci te komplementy.
Słucham?
Kitosław, coś ci się futro pipi do twarzy przykleiło.
Do twarzy? Gdzie?
Mamo, to jest broda.
To już na golarkę was w tym domu nie stać. Czekaj, Kitosław, czekaj, zaraz ci pożyczę. Mam gdzieś moją brzytwę do wąsa.
Jak to twoją brzytwę?
Widzisz, Pipi? Zawsze wesele, jak babcia przyjeżdża. O. Co robisz, babciu? O, skarbie, dziergam czapeczkę dla waszego kotka. W tym domu to takie przeciągi są. Twój tata pewnie oszczędza na ogrzewaniu. To się nazywa klimatyzacja, babciu. Klimatyzacja? Przy 28 stopniach na dworze? Och, ten wasz ojciec to chce was wszystkich pochorować. Spokojnie, kochanie. Jak tylko skończę dla małego kotka, to też zrobię dla ciebie czapeczkę. Babusia zrobi. O, i jeszcze będziesz do szkółki miała specjalną ubranko. Ojej. O, czekolada. A nie, to kupa pipi. O, gotowa. Koteczku, zobacz, jaką babcia ci czapeczkę cieplutką zrobiła. Siłą mnie nie weźmiecie. A ty, Pusheen, też się nie umiesz ogolić? Dobra, sama ci to wytnę.
Nie, zostaw mnie! Jestem wąsaczem!
Wchłaniaczem? Jakim wchłaniaczem? Wilgoci? Ale nudy. Ta praca domowa to jest jakaś porażka. Ten czas mogłabym spędzić tak fajnie, mogłabym porobić tyle rzeczy, na przykład poleżeć, pooglądać mufinę i tak dalej. A muszę to robić. Mam pomysł, Pipi! Słuchaj, Pipi, musisz zjeść moją pracę domową. Powiem pani w szkole, że kot zjadł moją pracę domową. No, 1000 IQ. Może mi bardziej w to uwierzy, bo coś ostatnio nie była przekonana o tym, że kosmici przylecieli i porwali moją pracę domową. Jakoś jej to nie kupiło, wiesz, Pipi? No jedz, no jedz, proszę cię, pogryź. Wiem, że chcesz. Kwiatuszka pogryzłaś, a tego nie chcesz? No, no. Porażka. Ale to psy gryzą pracę domową. Co kolejna osoba w tej rodzinie, to lepsza. Że będę miła i na to nasikam. Chodź, skarbeczku, mama nie patrzy, to ci smaczka jeszcze babcia da na deserek. Zajadaj się, zajadaj. No, przynajmniej ta babcia dobrze gotuje. Jakie pyszne. Ojejciu.
Naprawdę, mężu? Po to wam były te wszystkie kartony? A wmawialiście mi, że robicie fortecę projekt na historię muffinki. Ja już więcej wam nic nie wierzę.
A nie podejrzewałaś po napisie Kraina Pipi?
Myślałam, że tak się nazywa jakaś królowa.
Ten największy to był po kuwecie.
Czaj, Marta, co sobie kupiłam za kasę, którą dostałam od babci. Czekaj, wyślę ci. O, proszę bardzo, tak to wygląda. Tutaj taki plecaczek, tutaj dwa nowe zeszyty z najnowszej kolekcji Back to School. Cukierek albo psikus ze sklepu Muffinki. Jeden ci dać? Dobra, ale mój czarny.
Muffinka, no jak kupowaliśmy kota, obiecywałeś, że ja nic nie będę musiał przy nim robić.
Ha, kłamałam. Kto by się dał na to nabrać?
O matko. Muffina? Dam ci 10 zł, jak wyczyścisz kuwetę.
Zapomnij!
Dobra, może być 15.
Za mało, nie starczy na Squishmallowsa.
20?
Nie przekupuj dzieci, sam masz to sprzątnąć.
Frajer.
O matko, śmierdząca robota. Nie tylko siku było robione.
Patrz, Pipi, co mam! Pędzelek do makijażu mamy! Chcesz przetestować? Chodź, pogilamy cię. Widziałam takie na internecie, że lubią kotki takie. No, fajny jest. O, jaki on jest fajny. No, bo mamy to najlepszy. Mama chyba nie będzie zła.
Kochanie, wróciłem ze sklepu.
A kupiłeś wszystko, co potrzebowaliśmy?
No wszystko kupiłem, mamy to dla kotka i tu jedzonko dla kotka, wszystko jest.
Ale poprosiłam cię o mleko.
Mleko? Kotki podobno nie mogą pić mleka.
Dla nas mleko.
Dla nas, nie dla nas, dla kotka wszystko jest.
Kitosław.
A kawy bez mleka też się możesz napić.
Dobrze, ty mówisz Muffince, że będzie piła mleko z płatkami jako woda z płatkami.
Ups.
Idę po mleko, bo skończyło się. Mieliście kupić. Nie, nie, nie. Ale kto nasikał do mojego buta? Mam nadzieję, że to był kot, a nie Pushi. Zaraz się doigracie.
Spokojnie, Pipi, nie martw się. Jak gdziekolwiek narobisz, to i tak Muffina sprzątnie. Albo tata, więc spokojnie. Patrz, Pipi, co ja mam, a ty tego nie masz. Naiwny. Pomocy, ratunku.
Znowu się zacięło, no. Ej, a gdzie ty się wybierasz, młoda damo?
No na imprezę do Karoliny. Karoliny, tak. A odrobiłaś już pracę domową? Już mnie 3 razy o to pytałaś.
Pokaż to, uwierzymy.
Ech, zero zaufania w tym domu. Zaufanie? Po tym jak ojcu próbowałaś tyle razy wykręcić, że chodzisz na lekcję hiszpańskiego?
O, hiszpański program.
Z nim możesz się bawić w takie numery, nie ze mną. Pokazuj. No i prawie mi się udało, no nie? A co tu robią łapy jakiegoś sierściucha na mojej pracy domowej? Niech ja dorwę tego kota!
Pipi, uciekaj!
Nigdzie przede mną nie uciekniesz!
Kochanie, bo jedynka się znowu zepsuła, no.
Chwila spokoju w tym domu, czy ja wiele wymagam?
No nie działa.
Uff, jest. Pipi, udało nam się uciec.
Zaraz, zaraz, a mojej pracy domowej to nie chciałaś zjeść, hm? Taka dzielna aktorka, no.
Na smaczki zarobi sobie dzisiaj.
Wbrew pozorom to nie jest takie proste noszenie pushina.
No, czambosek.
Opa! Tak, jeszcze czapeczka.
Brzytwa do mojego babcinego wąsa, mojego meszku.
Narobiłam za kanapą. <laughs> I to jest właśnie, widzowie, to na samym początku młodziutka, potem jest, nie, poczekaj, byłaś starsza, potem młodsza, jeszcze młodsza, teraz no troszeczkę się postarzałaś, mówi, no przestań, ty stara prukwo.
Trzepnę zaraz ty!
<laughs>
Ty dzieciaku, ja w twoim wieku miałam szacunek do starszych. No.
Pipi, co ty robisz?
Czyli to taki słodki ogonek i taka słodka stópka, stópka. O, mamo, daj mi spokój. No, cześć.
Wąs ci odpada.
Jest prawdziwy!
Łyskaczek, to ty jesteś gwiazdą. Dajcie mi spokój, ja się na to nie pisałam.
Takich rodziców wybrałaś.
No.
Uciekam. Ale super chmurka, o matko.
Gdzie mi ta myszka spierdzieli?
Tutaj spadła na dół.
Podróby myśl.
Kupiłaś prawdziwe?
Może biegają po ulicy.
Tyle Maryjek. No, daj takiego całuska widzą.
Mua.
Telewizor trzeba naprawić!
<laughs> Nie mamy telewizora tutaj. <laughs> Magia montażu.
Widzowie nie widzą. Słuchajcie, tam jest telewizor i wy jesteście moim telewizorkiem.
O.
<laughs>